Trzy najczęstsze błędy, które robisz, ucząc się języka obcego. Szukasz idealnej aplikacji, która w jakiś magiczny sposób nauczy Cię mówić. Niestety, kiedy rozmawiam sobie z obcokrajowcem, to w mojej głowie nie pojawia się pięć opcji, które mogę sobie wybrać, tylko muszę wybrać odpowiednie słowo prosto z mojej pamięci. Dlatego też bardzo często jest tak, że widzimy postępy na aplikacji, a nie widzimy postępu w życiu. Robienie list słówek, które są nudne, bezsensowne i nawet jeśli uda Ci się zapamiętać jakieś słówka z tej całej niesamowicie nudnej listy, to i tak najprawdopodobniej będzie ciężko Ci je wykorzystać w praktyce, bo nie są uczone w kontekście. Uczysz się albo tylko słuchając, albo tylko pisząc, albo tylko czytając, albo tylko mówiąc. Idealnie, jeśli uczysz się tych czterech umiejętności jednocześnie, bo jeśli jesteś fantastyczny w tym, żeby czytać w języku obcym, to nie oznacza, że będziesz też mieć taką biegłość w tym, żeby dobrze mówić. A ty, któryś z tych błędów popełniasz? Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat tego, jak uczyć się efektywnie, koniecznie zajrzyj na